Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CaseHuga. Dzisiaj mamy trzy tysiące sześćset dolców, no i dzisiaj będziemy sobie lecieć ze skrzyneczką Atom. Atom za osiem dolarów. Wiadomo, lecimy do góry z ceną. Wcześniej był Duel, po Atomie będzie yy, Demolition. No co? Standardowo, klikamy tutaj plusik, wpisujemy tutaj kodzik ASAX, gdy macie plus dziesięć procent na doładowanie i dwie darmowe skrzyneczki na start. Możecie płacić kartą kredytową, Trustly, Google, Giftcard, Crypto, SkinPay, Giro i Blik. Z moim kodem ASAX oczywiście jak wpłacacie, możecie wbić do giveawaya na CaseHugu, do dwóch giveaway. Także co? Yy, darmowe case'y tutaj są bonusowe i tutaj wood case'ik, pierwsza levelowa skrzynka z, za darmo co dwadzieścia cztery godzinki. A moje giveaway, jeśli chodzi o to, yy, jest za dwa i za dwa i pół dolca. Trzeba wpłacić z moim kodem, żeby wbić. Także co, lecimy. Marble, Gamma Doppler, Doppler, Freehand, Empress i tak dalej. Czy na Jokerze? Spróbujmy Royal. Talon. Dobra, to mnie, to mnie pasuje. Dobra, dobra, dobra. Oj. Royal, dzień dobry. Ursus. Może być. Nieźle. Royal. Dzień dobry. Talon. Dzień dobry. Na trzy? Royal. No i gituwa. Stuwa do góry była. Kolejny Royal. Flip. Royal. Nie wiem, co jest. Bayonet Freehand. Syf. Royal. Flip. S. Freehand S. Royal. Talon pewnie. Talon X D. Kolejny Royal Talon. Co jest? Royal. Flip. Kolejny Royal. Ursus. Tak, tak sypie, to ja poproszę na tego. I tak. Atom Joker.
Nie starczy. Dobra, trzydzieści pięć jokerów. Standard. Znaczy, tfu, znaczy share. sześć pluska. Let's go. All in. Od razu. Na share. Dlaczego na share? Bo tak jest bezpieczniej. Ham, o, właśnie. Dzień dobry. Już mamy jednego Royal. I talon na dzień dobry. Po sześć takich talonów na łebka by musiał polecieć. Żeby to jakkolwiek się zwróciło i tak dalej. No dajże tego Royala, to jest jakiś żart. Jak tak ma sypać, to ja podziękuję. O, właśnie. I daj talona. No dobra, flip może być. Royal kolejny. Let's go. I flipek. Git. Dobra, mamy pewne dwa koła na łebka. Takie dwa i pół na pewno. Zobaczymy jak zresztą. O, Royalek. I Ursus, nieźle. No, Royal jakiś. Come on. Nie no, jak na normalnym tak oddawało, to teraz nic. Prawie że. To prawie że nic. Nie leci. Ja mam prawie cztery K. A było ma dwa sześćset.
No, jakiś royal, proszę. Pięć skrzynek do końca. No właśnie. Ursus. No właśnie, Ursus. A dobry i ten Ursus. O, freehand. No i gituwa. Po cztery K na łebka, dwie, dwa koła w plery. Jeszcze zróbmy battle. No takie piętnaście jokerów. Na dwóch, znaczy na trzech, klasyk, let's go. I lecimy. I komu lepiej poleci? No, widać, że Jorgowi. Już powoli zaczynam żałować. No daj mi Royala. Proszę cię. Talon. Nope. O, Royal w końcu. Daj Talona, proszę, daj tego Talona. Jest Talon. Dobrze, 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 dobrze. Dogoniliśmy mocno. No i Royal Jorgo. Dałem mu Ursusa. No. I dla mnie, proszę. Royalek. Dla mnie. Za kafelka i będzie git. O! Talon? Może? Flip? Talon, dobrze. Mam prowadzenie. Ursus. Nice. No i raczej to jest S. Last case. Dobra.
Ursus. Uuu, uuu, dobra, G G. G G, mega profit zrobiliśmy. dziesięć koła dolców. Także co? To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Także co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.